Witam Państwa. Jest z nami nowy zawodnik w rosterze K P W, Daniel Boza. Daniel, zadebiutowałeś na godzinie zero i tak naprawdę nic o tobie nie wiemy. Opowiedz coś o sobie.
Pochodzę z Gdańska, obecnie mieszkam w Gdyni. Przed dołączeniem do K P W trenowałem mieszane sztuki walki, ale moim celem zawsze było zostanie wrestlerem. Na poprzedniej gali, po dwóch latach ciężkich treningów, dostałem w końcu szansę zaprezentowania swoich umiejętności na gali K P W.
Na następnej gali K P W Arena piętnaście czeka Cię duże wyzwanie. Zmierzysz się z największym i na pewno najsilniejszym zawodnikiem w rosterze K P W, Molochem. Jak Twoje nastawienie?
Kiedy dowiedziałem się o tej walce, byłem lekko zszokowany. Pomimo wszystko jest to moja druga walka, w tym pierwsza singlowa, a moim przeciwnikiem jest ktoś, kto przez całą swoją karierę był niepokonany w walkach singlowych, aż do ostatniej gali, kiedy Dawid Oliwa udowodnił, że Molocha można pokonać w walce jeden na jednego. W walce z Molochem na pewno nie będę próbował go podnosić, ani nie będę nim rzucać. Myślę, że wymiana ciosów też za bardzo nie wchodzi w grę. Ale mam plan na Molocha. Jeśli ludzie chcą wiedzieć, jaki to jest plan, muszą przyjść na galę szesnastego listopada.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.